Siemanko, widzowie! W dzisiejszym odcinku dokończymy historię ze Skibidi. Jej! Widzowie! Więc mam tu nowe jajka. Patrzcie to. Patrzcie to. Patrzcie to. Patrzcie to. Ale ekstra, nie? Patrzcie na to. Wow. Satysfakcjonujące. Niesamowite, nie? Patrzcie to. Patrzcie to. Patrzcie to. A tego jest jeszcze więcej. Widzowie, jeszcze więcej. Naprawdę. Lecimy. I tutaj mam spawnery. Wow. Nieźle, nie? Dobra. Następne. Lecimy. Dobra. Dobra, dobra. Mamy to. Mamy to. Tu jest wiele super nowych rzeczy. Czekajcie. Wow, nieźle. Walczcie! Ej, ten jest jakiś nieogar. Jezus, walczcie! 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 Walczcie, dawaj, dawaj! O matko. Nie ogar. XD. Dobra, widzowie. Dobra. Dziś jestem sam, a wczoraj byłem z Szefuncio i ty. Serio mówię. Z Szefuncio i ty. Z tym koksem. Dobra. Więc dajmy tego typa. Dajmy tego. Walczcie! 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 Walczcie dzielnie! Walczcie! Ej, nie walczą! Kurde, co za nieogary.
Dobra, walczą, walczą. Jakoś dziwnie. Walczą. Jest! Jest! Wygraliśmy. Super. Teraz lecimy dalej. Pokażę wam coś ekstra silnego. Więc mamy tutaj takie coś. Mamy tutaj takie coś. Teraz robimy tak. I on go zarazi, dawaj. To nie działa. Patrzcie to. Dajemy jednego tu, dajemy tu. Zaraził go. Widzieliście, ile wybuchów? Co tu się dzieje? I musicie zostawiać łapki w górę. No proszę, nie zostawiajcie. Ale i tak zostawić proszę. Skibidi to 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 jest, lecimy! To nie jedyne koksy, jakie mamy w dzisiejszym odcinku. Mamy też coś jeszcze lepszego. Mamy też super giga wielkiego czada. Jest! Wow! Super giga czadzior. O kurde, patrzcie, jaki on fajny. Cudowny, nie? Dobra. Dobra, zbudujmy coś z drewna. Dawajcie. Muj komputer tego nie wytrzymie. No, nieźle, nie? Fajnie mi to wyszło. Jak jakiś gałgan mi to rozwali. Fajnie wyszło. Dobra, widzowie. Nieźle, nie? Robimy coś jeszcze. Dawaj. Dawaj, dawaj. Robimy tak. Nieźle. No i teraz super szybki. Mordy. To był odcinek zrobiony z nudu. Nara, widzowie! Nara! Nareczki!